Siema, po raz kolejny piłkarskie bingo. Zaczynamy. Ever Banega. Ever Banega. A Argentyny nie ma. Chciałbym choć Benfica. Nie, dobra. Guedes na pewno Benfica, Kokcu, Turcja. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Byłoby to na przykład? Nie. Iwanowicz. Serbia. John Arne Riise. Champions League winner, bo wygrał wtedy z Liverpoolem. Kolarov Roma na pewno. Hamsik. Mamy Ballon d'Or albo to, ale chyba skip. Sandro Brazylia. Ambrosini. Nie wiem, skip. Macon. Nie, nie. Martinez. Dajemy ten River, ale to nie to. Openda. Skip. Zlatan. Ok, tu będzie chyba tylko Barca. Mascherano. Nie, on był w River, dobra. Zielu. Skip. Bremerian Porto? Nie, dobra. Hummels. Skip. Florian Wirtz. Bayer, ok. Christian Pulisic to będzie USA. Jimenez. Coś mi się odpala. Kaka to będzie chyba Ballon d'Oro, tak? Heung Min Son to byłoby chyba to. I dobra, zostaje nam tylko trzy kluby i reprezentacja Anglii. Także Frimpong chyba nie grał w żadnym z tych klubów. Schmeichel był w Nicei. De Bruyne skip. Thierry Henry skip. Lloris był w Lyonie. Balogun skip. Deco był w Porto i teraz Anglika szukamy. To jest Portugalczyk, Włoch, Hiszpan. Jest Anglik. Mamy to.